dwa tysiące jedenasty miał miejsce jakieś tysiąc lat temu, dokładniej dziesięć. Kompletnie nie pamiętam, co się wtedy działo, co wtedy robiłem, co się wydarzyło na świecie, ale jedna rzecz z dwa tysiące jedenastego jest warta odnotowania. Swoją premierę miał serial Transformers Prime, produkcja szczególnie bliska mojemu sercu. Prime zaprezentowało zupełnie nową jakość storytellingu w serialach Transformers. Seria, mimo że oczywiście cały czas kierowana do młodszych fanów, jak wszystkie pozostałe, była nieco poważniejsza w wydźwięku i reprezentowała sobą nawet bardziej filmowy charakter niż Bayformers. Mimo że stylistycznie czerpała zarówno ze stylu animated, jak i movieverse, z miejsca wyrobiła sobie własną unikalną estetykę, a poziom animacji podnosił się z sezonu na sezon. Serial był wciągający, historia utrzymywała poziom do samego końca, świetnie skrojono bohaterów, w tym ludzkich, którzy o dziwo nie byli irytujący, w większości, a nawet potrafili być świetni. Fabuła momentami co prawda zbyt często wracała do statusu quo, ale i tak na każdy odcinek czekałem z niecierpliwością. To przez ten serial zarejestrowałem się na świętej pamięci forum transformery kropka p l, zacząłem uczestniczyć w dyskusjach i ostatecznie odnowiłem w sobie na dobre miłość do Transformers, co zaowocowało rosnącą do dzisiaj kolekcją. Dzisiaj hype na ten serial już dawno opadł, ale wciąż miło się go wspomina, zwłaszcza że pozostała mi po nim pamiątka w postaci rozwiniętej gałęzi w kolekcji. I dzisiaj zamierzam uczcić dziesiątą rocznicę wypuszczenia Transformers Prime, właśnie rozwodząc się pokrótce na temat każdej z tych figurek. Zatem kolejna prezentacja zbiorcza. Wszystkie aktualnie posiadane przeze mnie figurki Transformers Prime na jednym filmie. Słowem wstępu, czym konkretnie charakteryzuje się ta linia, z czym mi się kojarzy, pomijając nostalgię za serialem? Przede wszystkim dość konfundującym rozbiciem na dwie serie, First Edition i Robots in Disguise. Pierwsza, mniejsza, oferująca modele powszechnie uważane za lepsze jakościowo i bardziej show accurate, była bardzo słabo dostępna. Hasbro nie było wówczas pewne, czy w ogóle chce wypuścić toyline bazujący na serialu, co jest dziwne, bo seriale Transformers to zawsze po prostu rozbudowane reklamy zabawek. First Edition było bardzo ciężko dostać poza U S A, choć kilka modeli wypłynęło w tamtym czasie także i u nas na Allegro. Inaczej miała się sprawa z Robots in Disguise. Nie mylić z Robots in Disguise dwa tysiące jeden, Robots in Disguise dwa tysiące piętnaście, komiksem Robots in Disguise. Te, to wcale nie jest konfundujące. Ta linia była powszechnie dostępna także w Polsce, w wielu sklepach. Powtórzono w niej postacie, które wyszły w ramach First Edition oraz wypuszczono również pozostałych bohaterów, którzy wcześniej figurek nie mieli. Z jednej strony to było fajne czasy, jeśli chodzi o dostępność figurek w Polsce, no bo można było sobie po prostu pójść do marketu i bez większych problemów wrócić z całym głównym castem serialu. Sam połowę zaprezentowanych tutaj figurek kupiłem podczas wizyt w Tesco czy Auchanie. Te plus jeszcze Rumble i Hotshota, których już nie posiadam. Praktycznie wszystko tutaj to Robots in Disguise. Także fajnie, ale z drugiej strony mniej więcej od tego okresu zaczął się no pewien spadek jakości. Cieńszy plastik, drążenia i uproszczenia. Co nie zmienia tego, że większość z tych figurek lubię, bo wciąż kojarzą mi się z czymś, co mnie kiedyś jarało i żadna nie jest absolutnie tragiczna. Znaczy z tych tutaj zaprezentowanych.
Ugh. Ale po kolei. Autobocki szefu Optimus Prime. Heroicznego lidera tych dobrych w jego pierwszej formie wydano w First Edition jako dość już zapomnianego Deluxa, Exclusive San Diego Comic Con z dwa tysiące jedenastego, dwupak z Deluxe Megatronem i minifigurkami ludzkich bohaterów serii oraz bardzo dobrego Voyagera, na którym wersja R I D mocno bazowała, jednakże kurcząc i upraszczając ten model. Retailowy Optimus jest nieco mniejszy, ma bardziej wydatny backpack, te płyty na plecach są no, mocno widoczne. Kłują w oczy wydrążone łydki, drążenia na udach, ale całościowo w sumie nawet po latach jestem z tej figurki dalej zadowolony. Ten Optimus ma szczególne proporcje, bardzo szeroką klatę i bary oraz małą głowę wymodelowaną z faceplate'em, mimo że w serialu zakładał go tylko w zasadzie w czasie walki. Plecaczek, mimo że bardzo widoczny, jest przynajmniej lekki, no szkoda tylko, że rury wydechowe nie są dłuższe. Wystające z tyłu wydechy to jeden z bardziej charakterystycznych elementów tego designu, a w tej figurce przez to, że są krótkie, są też słabo widoczne w trybie robota. Lubię koksiarską sylwetkę tego Optimusa. Jak wspomniałem w Prime, stylistyka to mariaż filmówek i animated, stąd mimo kreskówkowej stylowy figurka ma sporo ładnych detali. Na brzuchu, za szybami, na klacie, czy też moje ulubione wiązki kabli na karku. Jak widać na załączonym obrazku, jest to też przykład moich rzadkich zapędów customiarskich. Przedramiona podmalowałem swego czasu czerwonym sprayem, żeby były bardziej show accurate. Oryginalnie są przezroczysto niebieskie, żeby podświetlać się dzięki rozkładanej spluwie z mrygającą diodą. No to był chyba największy minus tej figurki. Akcesoria kompletnie do chrzanu. First Edition otrzymał Show Accurate Blaster i ostrze, a R I D to rozkładany badziewie, którego nawet nie posiadam. Za to mam Star Saber, tak jakby. W serialu był to masywny mieczor siejący popłoch wśród decepticońskich trepów, a tutaj mamy jakąś jego zminiaturyzowaną, niepomalowaną, nieporadną imitację. Bardziej wykałaczkę niż Star Saber. Zawsze można jednak opika dozbroić, używając dodatkowych portów pięciomilimetrowych umiejscowionych na przedramionach i barkach. Ogółem Optimus jest przyzwoity, może nie najlepsza figurka lidera Autobotów, ale po prostu solidna. Transformacja, gdy się ją próbuje przypomnieć po dłuższym czasie nieruszenia tej figurki z półki, potrafi napsuć krwi. Przebiega z grubsza podobnie do standardowych transformacji innych Optimusów, nogi idą do tyłu, ramiona nietypowo nie tworzą boków ciągnika, lecz maskę ciężarówki. No ta wersja Optimusa zmienia się bowiem w amerykańską ciężarówkę z wydatną buźką, zamiast takiej europejskiej ze ściętą kabiną. Jest to transformacja charakteryzująca się dużą ilością upychania wszystkiego w miejscu, co może zdezorientować, ale są też ciekawe kroki, jak naramienniki podnoszące się na wysięgnikach i tworzące dach, czy podwijające się w górę nagolenniki dodające masy tyłowi kabiny. Ostatecznie powstaje całkiem zgrabna amerykańska ciężarówka w klasycznych optimusowych kolorach, czyli taki jakby filmowy Optimus, ale bez tych wszystkich płomieni. Takie, no troszeczkę inne podejście do tematu klasycznego optimusowego trybu pojazdu. Bardzo lubię w tej ciężarówce maleńkie logo Autobotów na masce, dodaje klimatu. Pojazd jest zwarty, wszystko się ciasno spina, trzeba tylko wszystko dobrze upchać wewnątrz, bo yy, różne części lubią wypychać panele tworzące boki kabiny. Z tyłu widać co prawda trochę śmietnika, ale jakoś bardzo mi to nie przeszkadza. Mamy też dodatkowy port powstały po złożeniu stóp, idealny pod nieistniejącą przyczepę. Ogólnie spoko figurka w obu trybach, wygląda odpowiednio przywódczo, że tak ujmę.
Był wielki, dobry i czerwony, no to dla przeciwwagi wielki, zły i bardzo przeciętny. I z rozdziabanymi stawami, które muszę w końcu kiedyś usztywnić. Megatron. Główny antagonista serii, jak wspomniałem, wyszedł w First Edition jako Deluxe w dwupaku z Optimusem, w wersji japońskiej wyszedł też osobno i tamten Deluxe był bardzo dobry, zgrabny, wierny serialowej wizji, ładnie pomalowany. Jedyna jego wada to rozmiar. Max po prostu musi być Voyagerem, żeby się lepiej skalować z resztą. Kwestię rozmiaru naprawiono w R I D, całą resztę zaś... Um... Max to dla mnie szczególny przypadek. Kiedy miałem największą zajawkę na Prime, jakoś nie udało mi się go kupić. Ciągle to odkładałem, albo miałem wówczas inne wydatki. W konsekwencji moja kolekcja Prime była na długo pozbawiona najważniejszego z Decepticonów. Udało mi się go ostatecznie wyrwać dopiero tak z dwa lata temu i cóż, muszę przyznać, że w przeciwieństwie do wielu tak długo poszukiwanych świętych grali, których szuka się cały czas i mega się cieszy, kiedy w końcu dołączają do kolekcji, Prime R I D Megatron jest bardzo mało satysfakcjonujący. Wiedziałem to w sumie od dawna, ale i tak chciałem mieć tę figurkę, żeby ten display konów był w końcu uzupełniony. Ale to było takie uzupełnienie na zasadzie okej, trafił się w końcu, odhaczamy go z listy i miejmy to z głowy. No i tak sobie stoi przeciętniaczek. Wszystko w tej figurce jest przeciętne. Wykończenie, które zamiast ładnego, posrebrzonego odcienia ma mdły, szary plastik, miejscami przechodzący w taki wręcz kremowy, przeciętna pozowalność, bez obrotu w pasie, którego akurat nie ma, przyznaję, większość figurek Prime, ale brakuje też obrotów w bicepsie, więc ekspresyjność rąk też jest ograniczona. Nieobecne w serialu skrzydła na plecach, które przynajmniej w miarę się zlewają wizualnie z naramiennikami. Głowa ze względu na swój wydłużony kształt z tyłu też rusza się przeciętnie. Naramienniki, mimo że niby ruchome, często zaczepiają obarki przy podnoszeniu ramion. No jest tak sobie. Najbardziej w tej figurce podobają mi się chyba przezroczysto-fioletowe wstawki imitujące żyły mrocznego energonu. To akurat wyszło fajnie. Znowu najgorsza ze wszystkiego jest broń. Działo fuzyjne jest za duże, ma niewłaściwy kształt, kolor, musi być wielkie, bo trzeba było zmieścić gimmick z rozkładanym ostrzem, który byłby fajny, gdyby dało się ten sztylet zablokować jakoś, bo tak to jak puścimy przycisk, wraca to po prostu do poprzedniej pozycji. W środku powinno być jeszcze światełko mrygające na czerwono diodą, ale w tym egzemplarzu nie świeci od dawna. No chyba wszystkie Voyagery z pierwszej fali Prime R I D miały takie świecące pierdolety. A, no i powinienem mieć jeszcze taki pseudokastet, ale znowuż nie posiadam go. I tak ten Max stoi, jest sobie najmniej satysfakcjonującym egzemplarzem w mojej kolekcji. No ale stoi, bo innego sensownego Prime Megatrona ze świecą szuka. Ale o tym pięknym Ancymonie porozmawiamy sobie już kiedy indziej, bo to temat na osobną pogadankę. Transformacja Mexa jest w sumie dość intuicyjna, podoba mi się nawet zdzieranie z klaty połówek pancerza, w wyniku czego powstaje Megatron suchoklates. Później trzeba cofnąć ramiona, rozłożyć giczały, z których powstaną skrzydła, a zresztą uformować przednie i centralne poszycie. Jest to jedna z tych transformacji, które ciężko jest rozkminić z pierwszym podejściem, za to później przeprowadza się ją już niemal automatycznie. I w efekcie po minucie dwóch mamy w rękach alt mode kosmicznego myśliwca, czyli porozkładanego i zdeformowanego robota. Nie ma tu co się czepiać figurki, odtwarza ona model z serialu dosyć wiernie. Problem tylko w tym, że o ile na ekranie wyglądało to faktycznie jak obcy statek kosmiczny, no to w formie zabawki trudno się oprzeć wrażeniu robota, któremu spadło na głowę kreskówkowe kowadło i rozpłaszczyło jak naleśnika na śniadanie. No ma to jakąś sylwetkę, skrzydła, przód przypominający pysk jakiegoś kosmicznego owada albo ryby, co zresztą wykorzystano w remoldzie z Beast Hunters. Nie ma co jednak kryć, że jest to pojazd średnio estetyczny i po prostu dziwaczny, jak wiele cybertrońskich trybów. A pomyśleć, że na koncept artach Max był ładniutkim czołgiem. Hm. Za to jeden element jest wart wyszczególnienia. Tak, Maggie wychyla łeb ze środka <laughs> niczym Manfred von Richthofen w swoim czerwonym trójpłatowcu. I nawet nie ma się co tego czepiać, bo to serialowy design, choć na, na ekranie ten łebek był no mniej widoczny. Niemniej detal komiczny, aż się prosi o szaliczek, żeby mu zimno nie było. A że ja nie pozostaję gołosłownym, rachciach i voilà. I już mu nie będzie zimno w przestworzach. Transformers Prime pokazało, że nie tylko Avatar ma wyłączność na trzymetrowe niebieskie główne postacie kobiece. Czas na Arcee. Prime'owe wcielenie najpopularniejszej fembotki swego czasu bardzo przypadło fanom do gustu. Nie od parady wydano ją niedawno w linii Transformers Red. Zapisała się w pamięci jako twarda wojowniczka zmuszona do przepracowania straty dwójki bliskich towarzyszy. Już to wystarczało do stworzenia wyrazistej postaci. Sam jej projekt też był fajnym uwspółcześnieniem i odcięciem się od tradycyjnego biało-różowego schematu. Arcee z First Edition była spoko figurką, ale zawsze przeszkadzało mi, że była po prostu za duża względem pozostałych. Wersja R I D też nie jest super dobrze zeskalowana, ale na pewno mniejsza, no ale i tak nie jest idealnie. Natomiast wersja Legends była dla odmiany za mała. Najlepszym wyborem klasy rozmiarowej pod Arcee byłaby chyba ówczesna klasa Commander, no ale nic takiego nie powstało. Deluxe z RiD to niezła figurka. Ten model posłużył jeszcze później na bazę pod Chromie z Generations. Na pewno potrafi efektownie wyglądać, łatwo się ją pozuje. Co prawda znowu brak stawów talii, ale połączenia kulowe w szyi, barkach, łokciach, nadgarstkach i biodrach gwarantują sporą elastyczność. To figurka zarówno dla tych, którzy preferują pozy bojowe, jak i dla tych, którym potrzeba po prostu w życiu plastikowej waifu. Mamo, to nie tak, to figurka kolekcjonerska, nie rozumiesz! Z detali bardzo lubię tutaj ślicznie wyrzeźbioną twarz, podświetlenie dużych oczu działa po prostu perfekcyjnie. Moją uwagę zawsze też zwracały te otwory w udach. Mały detal, a fajne takie dynamiczne przełamanie ogólnie prostej bryły nogi. Może troszeczkę drążenie plastiku, no ale przynajmniej estetyczne. Kolorystycznie mogłoby być lepiej, niebieski powinien być ciemniejszy, a srebrne detale na goleniach i nadgarstkach różowe. Może kiedyś to podmaluję. W końcu. Niestety figurka jest żywym przykładem powiedzenia z przodu liceum, z tyłu muzeum. Aj, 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 co się tu podziało? Cały przód motocykla idzie na plecy, przez co Arcee może się poszczycić, no, jednym chyba z najbardziej wydatnych plecaków w historii figurek Transformers. W modelu animacyjnym miała małe koło wprasowane w plecy, które po transformacji magicznie rosło. No nie da się tego po prostu oddać figurce, więc zamiast tego koło dynda między skrzydełkami. Można je sobie wypiąć i wówczas odrobinę się ten plecak skompresuje. Jest minimalnie lepiej jak kółko, nie wiem, można rzucić kotu do zabawy albo schować do pudełka, jak, jak się nie ma kota. Arcee dostała dwie sztuki broni, wielkie działo stylizowane na końcu trochę jakby na jej blastery w serialu oraz ostrze naramienne.
Tutaj też względem modelu z animacji powiększone. O ile to nadmuchanie w przypadku broni siecznej mi specjalnie nie przeszkadza, bo i tak wygląda to nieźle, o tyle karabin jest strasznie słaby. Po prostu taki czarny, nudny badyl, bez jakiegokolwiek podkreślenia e, szczegółów. Stanowczo za duży, żeby imitować broń transformowalną z ręki, po prostu cienizna. Arcee może go co prawda trzymać na więcej niż jeden sposób, a ostrza, a z ostrza zrobić taki jakby bagnet, no ale i tak akcesorium jest zwyczajnie słabe. Za to jak się ogarnie drugie ostrze, to prezencja fixa od razu się polepsza. Transformacja jest prosta. Zawsze mi się podobała konwersja nóg. Po odgięciu połówek tylnego koła z łydek można zrobić coś w rodzaju trybu wrotek, albo bardziej tego, czym posługiwała się Gogo w Big Hero sześć. Koła się łączy, zawija ręce do tyłu, przy zgięciu talii, podciągającym nogi do góry załącza się automorf chowający głowę, sprytne. Przesuwamy ręce nad tylny błotnik, opuszczamy kierownicę i przednie koło, spinamy boczne panele i voilà, mamy Arcee w trybie motocykla. Bardzo fajny, błękitny ścigacz. Może troszeczkę zbyt szeroki, ale nie przeszkadza mi to specjalnie. Ma stopkę dającą odpowiednie podparcie, ładny przedni reflektor, dynamiczną, agresywną sylwetkę, jakże charakterystyczną dla tego typu pojazdów. Po prostu spoko motorek, no przydałaby się może, przydałyby się może jeszcze trochę aplikacji farby, ale i tak jest ok. Jest ok. Znalazło się nawet miejsce na drobne szczegóły, jak korek baku i prędkościomierze. Są hamulce, są lusterka, na przednim widelcu są porty pięciomilimetrowe umożliwiające dozbrojenie. Dysponując odpowiednią rozmiarowo inną figurką, można też pobawić się w brum brum. Whee! Powinienem teraz skontrować Decepticońską odpowiedzią kwestii płci pięknej, ale no nie da się. Nie szkodzi, ponieważ kolejny pacjent tak czy siak może się pochwalić najdłuższymi nogami na całym Cybertronie. First Edition Starscream. Moja jedyna figurka Prime First Edition. Swego czasu na Allegro wypłynęło kilka sztuk jako egzemplarze powystawowe. Żal było nie skorzystać, zwłaszcza że wydany później R I D Star w klasie Voyager niezbyt mi przypasował, bo jednak ciut za duża skala w wypadku tej postaci. Wersja Deluxe jest idealna i to nie tylko rozmiarowo. Powiem bez ogródek już na starcie. Jest to moja ulubiona figurka w tym zestawieniu, ulubiona figurka z Transformers Prime i jedna z ulubionych kolekcji aż po dziś dzień. Dużo tutaj robi sympatia do postaci, chociaż w przypadku tak podłej osoby jak Starscream brzmi to ciekawie, ale ja po prostu uwielbiam kreację Starscreama w Prime. Jest jedną z moich dwóch ulubionych postaci. Niezwykle barwna interpretacja Gwiazdowrzaska, posiadająca wszystkie najbardziej esencjonalne cechy G one'owego pierwowzoru, ale to mistrzowska kreacja głosowa Steve'a Bluma nadała mu połowę charakteru. Mimo licznych podłości, jakich się podjął, Starscream jest mega przyjemny do oglądania na ekranie.
You scratch my back, I scratch yours.
A figurka First Edition oddaje perfekcyjnie wizualne aspekty tego wcielenia jednego z najważniejszych Decepticonów. Starscream jest wysoki, szczupły, przegarbiony, ma te swoje charakterystyczne długie łapska i palce, giczoły do samej ziemi, zakończone gustownymi obcasikami. Zawsze mi się podobała w tym projekcie klata, przewodząca na myśl jakąś taką stylizowaną mordę z małymi oczkami. Trochę to wygląda jak gęba Baver Starscreama. Doceniam też zestaw rakiet w miejsce kultowych nullrayów, takie coś innego po prostu. W serialu miał tam pojedyncze pociski, figurce zrobiono mu potrójne, mnie to nie przeszkadza, no takie, takie po prostu odstępstwo, a wygląda to nawet lepiej. Rakiety podobnie jak kolce na kolanach i ten na czole są gumowe, No zrozumiałe, wykonane z plastiku byłyby bardzo łamliwymi elementami. Mój egzemplarz ma swoją drogą ukruszony ogon samolotu, efekt upadku z półki. Podobają mi się także wysoko uniesione skrzydła, których opuszczaniem czy lekkim poruszaniem Star manifestował często w serialu swój nastrój. Kapitalna decyzja artystyczna. Ręce są wspaniałe, mają jakby podwójne stawy łokciowe w jednej i w drugiej osi, co pozwala Starscreamowi zrobić głęboki ukłon. W połączeniu z gębusią wykrzywioną w paskudnym uśmiechu daje to niesamowicie klimatyczną pozę. Zazwyczaj właśnie tak ustawiam Starscreama na półce. To tak perfekcyjnie oddaje jego charakter, że trudno coś lepszego. Star to megaloman, tchórz, lizus, kłamca i oportunista. I żadna inna poza nie pasuje mu tak bardzo jak ociekający wazeliną służalczy ukłon w stronę Megatrona. Coś pięknego. Naprawdę jest to mega klimatyczna figurka. Czasem ciężko się go pozuje przez te małe stopy, ale efekty bywają powalające. Transformacja jest również niezwykle przyjemna i szybko idzie się jej nauczyć. Po skompresowaniu ramion, które zsuwają się teleskopowo, składa się następnie stopy, kolce na kolanach, tylna para mniejszych skrzydełek stworzy statecznik pionowy. Chowamy do środka głowę i przesuwamy ramiona, które połączą się z dyszą odrzutu. Porty na rakiety odgina się, tworząc stateczniki poziome. Naprawdę genialny pomysł. Zostaje obrócić sekcję z dziobem, przyblokować skrzydła i podpiąć pod spód nogi, żeby z ostateczności otrzymać tryb odrzutowca. Trochę stylizowany F szesnaście. I jest to niezły tryb alternatywny, o ile patrzy się na niego z góry albo pod kątem. Ujęcia profilowe nie są zbyt fortunne. Nogi robota robiące za podwozie wyglądają trochę ordynarnie i pogrubiają sylwetkę samolotu. Wygląda to przez to trochę jak foka leżąca na plaży, ale cała reszta jest spoko i zwłaszcza w powietrzu Starscream potrafi wyglądać dynamicznie. Mimo kilku wad jest to świetna figurka, jedna z moim zdaniem najlepszych w serii tak First Edition, jak i w ogóle Prime w ogólności. Kiedy odniesie się ranę na polu bitwy, krzyczy się MEDYK! I medyk nadciąga. Ratchet. Lekarz i ten, który wiecznie czegoś potrzebuje.
I needed that! I needed that! I needed that! I needed that! I needed that!
Autobocki medyk był, z tego co pamiętam, jedną z gorzej dostępnych figurek R I D i ostatecznie kupiłem go na Allegro. Kolejna bardzo wyrazista postać, zgryźliwy, marudny, ale zarazem odpowiedzialny i wierny przyjaciel. Bardzo fajne wcielenie tego bohatera. Figurka też jest przyzwoita, wkrada się tutaj niestety pewne zafałszowanie schematu transformacji, chodzi konkretnie o te drzwi na klacie, które tutaj są wymoldowaną fakturą. Prawdziwe z kolei idą na nogi, także fake parts tak zwane, ale myślę, że można to wybaczyć. Te drzwi po transformacji się magicznie zmniejszają, więc jest to podobna sprawa jak w wypadku koła Arcee. Nie da się tego hiperpoprawnie odtworzyć w figurce. Ratchet jest jedną z niewielu figurek Prime posiadających staw w talii, więc to już jest wielka zaleta. Pięknie działa mu podświetlenie patrzałek. Łapki dzięki podwójnym stawom, zawiasowym i kulkowym, mają świetny zakres ruchu, pozwalający nawet na zrobienie facepalma. Z tyłu mamy niedomalowany plecak, tutaj stanowczo przydałoby się więcej farby, chociaż żeby te reflektory jakoś podkreślić. Chirurg musi mieć czym przeprowadzać operację. W tym celu Ratchet został wyposażony w dwa pokaźne skalpele, które trzymane w dłoniach po lekkim cofnięciu ich transformacji znakomicie udają noże transformowalne z dłoni, tak jak to było w serialu. Ratchet miał kilka sekwencji akcji, więc dynamiczne wypozowanie z tymi ostrzami jak najbardziej mu pasuje. Lepiej nie lekceważyć w walce kogoś, kto zna doskonale anatomię i wie, gdzie najlepiej uderzyć, żeby wyeliminować z akcji. Dziwi mnie tylko, że skalpele wykonano w całości z gumy, także ich pegi. Nie widzę szczególnego powodu przemawiającego za tym, zwłaszcza że akcesoria innych figurek Prime w większości odlano w twardym plastiku, niemniej Ratchet z akcesoriami prezentuje się bardzo fajnie. Transformacja jest tak pół na pół przyjemna. Zaczynamy od schowania głowy zamocowanej na mechanizmie sprężynowym, także łebkiem medyka można pograć whack-a-mole. Interesująca jest konwersja ramion tworzących w tyle boki pojazdu. W obrębie nóg robi się już nieprzyjemnie. Należy podciągnąć panele z drzwi auta, obrócić stopy i tak uformowane połówki maski spiąć razem. Problem w tym, że łączący je zatrzask jest tak ciasny, że zarówno łączenie, jak i rozłączanie tych elementów towarzyszy straszne siłowanie się, a zatrzask zawsze jest bliski złamaniu się. Jest to trochę przerażające, przyznaję. Należy pamiętać, żeby dach kabiny wprowadzić pod tylną sekcję, tak żeby było widać koguty, a znak na bokach był nieprzerwaną linią. Na koniec trzeba umieścić na miejscu panele z rąk i tryb pojazdu jest gotowy. Ot, taki ambulans, może mało ekscytujący tryb alternatywny, ale pasujący do postaci. Kostkowate auticzko. Cierpi trochę na symbol puzli, przez to poszatkowane, przez te poszatkowane panele z tyłu, ale ogólnie nie jest źle. Ot po prostu ambulans. Ciężko coś więcej na jego temat powiedzieć. Można jeszcze wspomnieć o portach na zderzaku i na dachu, gdzie możemy oczywiście umieścić skalpele, żeby przerobić karetkę z pojazdu ratowniczego na niosący śmierć przechodniom oraz niskim gałęziom. Nożyki można jeszcze schować wewnątrz, przyczepiając je do paneli z nóg, co zapomniałem sfotografować, dlatego oto bezczelnie podkradnięte zdjęcie z neta. Był konował autobocki, no to trzeba skontrować go decepticońskim odpowiednikiem. Prawdziwa gwiazda Transformers Prime, Knockout. Przykład na to, że da się stworzyć nową, charakterystyczną postać bez żadnego odpowiednika w generacji pierwszej. Tak, to imię nosiły wcześniej jakieś tam Micromastery i Minicony, ale cokolwiek, nie ma to znaczenia. Prime'owy Knockout to jedyny liczący się Knockout. Decepticoński medyk z zawodu, kierowca z zamiłowania, dandys z charakteru. To moja i chyba nie tylko moja ulubiona postać z serialu. Kradł niemal każdą scenę, w której się pojawiał, kontrując daną sytuację sarkazmem lub po prostu bawiąc uwielbieniem siebie samego i swego błyszczącego lakieru.
You painted my paint job! Prepare for surgery!
Uwielbiając postać, oczywiście chciałem mieć też jego figurkę. Niestety Knockout to kolejny po Megatronie mało satysfakcjonujący zakup. Jest to jedyny Knockout w skali Deluxe, no pomijając jego wersję z Beast Hunters, która um, ustalmy, że nie istnieje. Trzeba się było więc zadowolić pierwszym Deluxem i no cóż, ujmę to tak, to nie jest bardzo zła figurka, ale jest mocno taka sobie jako reprezentacja postaci. Przede wszystkim dużo niedomalowań. Potrafię przeboleć to, że koła na plecach są za małe, ale brak jego złotych alusów to po prostu potwarz dla Knockouta. Serialowy żywy czerwony został w dużej części zastąpiony przytłumionym bordowym, szary na udach jest za ciemny, konstrukcyjnie figurka jest ok, ale bolą trochę pustawe boki, w których hula wiatr, części maski auta tworzące klatę lubią się odpinać, a naramienniki są stanowczo za małe. Na głowie również przydałoby się podmalować parę detali. Pozowalność jest w porządku, aczkolwiek szyby na przedramionach potrafią trochę blokować łokcie. Aczkolwiek jakoś tam da się Knockouta wypozować. Znowu totalnie zawodzi akcesorium. Figurki Prime często miały z nimi problem, tak teraz zauważyłem. Ma to niby robić za często używaną przez Knockouta włócznię i paralizator w jednym, jednak no jest po pierwsze za krótka, a po drugie znowu złego koloru. W serialu była srebrna, tutaj dostaliśmy jakiś brzydki, czarny, niepomalowany badyl. Nawet wiązka energii na końcu jest czarna, przecież to nie ma sensu. Dziadostwo rozdziela się na połówki w celu włożenia go w dłoń Knockouta, można się też dzięki temu bawić w łamanie albo przecinanie broni. Transformację lubię, jest przyjemna, zawsze podobało mi się w niej wyraźne rozdzielenie na takie trzy osobne sekcje. Tylną, w której podwija się stopy i nogi, tworząc tył samochodu. Druga sekcja obejmuje rozkładaniec z ramion, które wydłużają się, panele z szybami się podwija, umieszcza odpowiednio, żeby utworzyły dach i boki auta, same ramiona z naramiennikami podwija się pod spód. Natomiast brzuch i klata stworzą maskę i tutaj bardzo mi się podoba zrobienie przedniego zderzaka z rozłożonej talii robota. Jest to nietypowe rozwiązanie, a przynajmniej nie przypominam sobie podobnego w żadnym innym Carformerze. Po złożeniu wszystkiego do kupy powstaje zgrabny samochodzik, luźno bazowany na Aston Martinie One siedemdziesiąt siedem. Tak, samochodzik, bo ten tryb pojazdu jest strasznie mały. Był już maleńki w czasach, gdy tę figurkę można było zgarnąć ze sklepowej półki. Dopiero w trybie pojazdu ten nieszczęsny buraczkowy odcień eskaluje i wygląda w sumie jeszcze gorzej. Knockout był wiecznie zachwycony swoim trybem pojazdu, to auticzko po prostu nie fituje z nim. Brzydka karoseria, niepomalowane alusy i tylne światła, bardzo po macoszemu potraktowano po prostu ten tryb alternatywny. Niestety, szkoda, bo ogólnie fajnie leży w dłoni, jest zwarty i bardzo solidny, ale ta kolorystyka odstręcza. Knockout miał wybitnego pecha do swojej figurki. Znowuż, nie jest to zabawka tragiczna, ale postać takiego formatu zasługuje na coś znacznie, znacznie lepszego. Pora coś rozwalić, a do rozwalania najlepsi są wreckerzy, na przykład Wheeljack. Zaraz, zaraz. Wheeljack wreckerem? A no właśnie. W Prime zdecydowano się na odważny ruch względem G owego pierwowzoru tej postaci i z inżyniera, naukowca Wheeljack stał się twardym wojownikiem, członkiem wreckerów, typem samotnego wilka, nigdy nie stroniącego od skopania tyłków Decepticonom. Zmiana, do której musiałem się przyzwyczaić, ponieważ lubię generalnie oryginalnego Wheeljacka, jako że ten archetyp mózgowca, wynalazcy jest z reguły moim ulubionym, jeśli chodzi o takie wieloosobowe drużyny postaci. Dość szybko się jednak przyzwyczaiłem do nowej wizji, choć Prime Wheeljack nie należy do moich ulubieńców. Za to jego figurkę od początku sobie ceniłem. To głównie solidny deluxe. Nic bardziej specjalnego, ale zawsze podobał mi się w nim wielki potencjał pod ciekawe retule. Na przykład Dead Enda, który kiedyś wzgardziłem, a teraz po latach w sumie chętnie bym go zgarnął. Czy świetnego Wild Ridera z Arms Micron, ale już jako Wheeljack mold ten działa bardzo dobrze. Trzeba się przyzwyczaić do jego sylwetki. Jeśli ktoś nie lubi takich lekko gorylowatych proporcji z długimi ramionami i głową wbitą w kark, to mógłby się od tej figurki odbić. Wheeljack generalnie prezentuje się w porządku, znowu jednak mamy do czynienia z przeciętną pozowalnością.
Łapy nie mają obrotów w bicepsie i podobnie jak u Knockouta przymocowane do nich szyby lubią się o wszystko zaczepiać, a są bardziej wydatne niż u czerwonego kolegi. Długie łapy mają swoje zalety, można dzięki takiej budowie swobodnie sięgnąć po przymocowane do chowanych w wyżłobieniach na plecach krzywych mieczy, głównej broni Wheeljacka. Z nimi w łapach prezentuje się zdecydowanie najfajniej. Te majchry dla odmiany wykonano z takiego pół na pół twardego plastiku i miękkiego tworzywa. Nie są tak miękkie jak skalpele Ratcheta, ale da się je przypadkiem wygiąć, więc lepiej na nie uważać. I tak się oto prezentuje nasz Wrecker. Znowu po prostu solidna figurka, choć z pewnymi ograniczeniami w pozowalności. Transformacja jest interesująca. Złożone ramiona z obróconymi szybami utworzą boki auta, złożone mikroskrzydełka na plecach, pamiątka po oryginale z G jeden formują dach auta po wcześniejszym podniesieniu korpusu i schowaniu głowy. Wheeljack tak swoją drogą jest jednym z niewielu deluxów z Prime bez sprężynowego mechanizmu uwalniania łebka. Przód trybu samochodu w całości tworzą giczoły, których konwersja jest bardziej skomplikowana. Nigdy nie pamiętam, w którym dokładnie momencie obrócić uda i części na łydkach. Zawsze dochodzę do tego na czuja. Ostatecznie jednak całość się łączy, maska zakleszcza się z dachem, pozostaje zsunąć ramiona, tworząc boki i przednią szybę. W efekcie powstaje samochód będący lekko futurystyczną wariacją na temat tradycyjnej dla Wheeljacka Lancia Stratos. Muszę przyznać, jeden z moich ulubionych samochodowych trybów pojazdu wśród figurek Prime. Bardzo solidny, z fajnym takim sportowo-drapieżnym zacięciem, ma pomalowane felgi. I czemu nie dało się tego zrobić z Knockoutem, ja się pytam. Tylne reflektory też ładnie podkreślono na żółto. Nie rozumiem, czemu jedne alt-mody potraktowano z większą dozą miłości, a inne z mniejszą. Ech. Porty z boku pozwalają przypiąć miecze, tak żeby w miarę zlewały się z linią samochodu, ale jakby co można je także dać na przód, robiąc bojowe samochodowe maczety zagłady plus dziesięć do robienia zagłady. W sam raz, żeby przejechać się na kepsa. Wjeżdża się w lokal i wyjeżdża z tą belą mięsa nabitą na prywatny rożen. Ostatnia decepticońska kontra, potraktowana skrótowo. Oczywiście milczący szpieg i sabotażysta Megatrona, Soundwave. Nie będę się długo rozwodził na jego temat, ponieważ już kiedyś zrobiłem recenzję tej figurki, także po więcej szczegółów odsyłam właśnie do tego materiału, ale w zasadzie mogę podtrzymać kiedyś wyrażone już zdanie. Bardzo lubię to wcielenie Soundwave'a, mimo że pozbawiony swojego tradycyjnego cool głosu, potrafił być przyciągającą uwagę postacią, także praktycznie niemy. A figurka jest niezła, mógłby być bardziej pozowalny, ograniczone stawy kulowe w biodrach nie pozwalają na szerszą dynamikę, ale wygląda intrygująco przez długie, cienkie łapy, bezosobową twarz, tak jak w serialu bardzo elegancko wkomponowano w jego klatę Laserbeaka. Figurka jest wierna modelowi z animacji, klimatyczna. Pomysł, żeby zrobić Sounda taką ala nietoperzowatą wariację na temat Transformera i Slendermana był po prostu strzałem w dziesiątkę. Jeden z lepszych projektów Prime. Do tego pasujący do postaci tryb pojazdu, bezzałogowy dron z ukrytym fanowskim trybem bestii ślepego ptakodaktyla. Piękne. Kaka! Dopiero po nakręceniu tego wszystkiego i zasiąściu do edycji zdałem sobie sprawę, że przecież mam jeszcze Prime Shockwave'a i to nawet w dwóch wersjach, który no też jest częścią tej kompanii, ale dobra, zrobiłem już kiedyś godzinny film o Shockwave'ach, w których poświęciłem mu sporo uwagi, więc jakby co, odsyłam również i do tego materiału.
I tak wygląda przeprawa z figurkami Transformers Prime. W większości są to solidne modele, ale właśnie przede wszystkim, a może wyłącznie solidne. Niewiele z tych figurek można uznać za coś więcej, prawdziwego świętego grala w kolekcji. Chyba że ktoś ma bardzo ciepłe wspomnienia związane z serialem i wskakuje tutaj w związku z tym ładunek emocjonalny. Dla mnie ta gałąź w kolekcji to przede wszystkim wspomnienie miłych czasów, kiedy mój zbiór Transformerów nie był jeszcze bardzo rozrośnięty, skupiałem się głównie na tej linii i zadowolony wracałem od czasu do czasu z Tesco czy Oszona, z Arcee czy Knockoutem w plecaku. Dyskutowałem na temat odcinków, bohaterów i przewidywania fabuły. Jestem ciekaw, czy temat tej serii zostanie kiedyś podjęty jeszcze raz w przyszłości przez Hasbro. Kilku bohaterów ma zostać wydanych we wspomnianej linii nietransformowalnych figurek Transformers Red, więc no, zabawkarski gigant ma tamtą serię w pamięci. Może kiedyś doczekamy się czegoś w rodzaju Transformers Prime Studio Series z nowymi, poprawionymi pod pewnymi względami bohaterami Prime. Mam takie małe marzenie, może niezbyt realne, ale zawsze mogę je sobie snuć. Przekonamy się. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie tego przydługiego wywodu. Mam nadzieję, że coś z niego wynieśliście. Chętnie dowiem się z komentarzy, jakie są wasze refleksje na temat Transformers Prime po latach, jeśli oglądaliście oczywiście ten serial i zbieraliście figurki. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić na kolejny film już za niedługo. Trzymajcie się i do usłyszenia.